Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Granie na ekranie rozpoczynamy, a w tym programie dużo pieniędzy będzie do wygrania codziennie. No ale najpierw zacznijmy od dużych, dużych, naprawdę dużych nagród, bo pięć razy w tygodniu losujemy nagrodę, uwaga, trzydziestu tysięcy złotych. trzydziestu tysięcy złotych. Pani Jolanta Skutna ostatnio została wylosowana i wygrała dwadzieścia tysięcy, a teraz jeszcze więcej, trzydzieści tysięcy złotych. W każdej chwili możesz dołączyć do gry, chociażby wysyłając S M S o treści milion pod numer siedemdziesiąt trzy dwadzieścia siedem. Ważna informacja, za trzydzieści dni losowanie miliona złotych, okrągłego miliona. W każdej chwili możesz dołączyć do tej gry, no ale najpierw proponuję zagrać teraz tu w programie. I uwaga, uwaga, rozpoczynamy program. Pół tysiąca złotych proponuję za rozwiązanie pierwszej zagadki, a rozwiązanie w moich rękach. Ułóż słowo z liter, ale jakie słowo jest ukryte w kopercie? Na pewno jakieś słowo z wybranych stąd literek. Sześć literek i zostały wybrane takie litery, z których takie hasło, które jest w tej kopercie, zostało utworzone. Jeżeli masz pomysł, zapraszam do studia. Gramy i gramy od tego momentu. Startujemy z grą. Uwaga, pół tysiąca złotych do wygrania, ale wygrywają tylko widzowie pełnoletni. Rozegramy tutaj kilka konkursów interaktywnych, do których zgłaszacie się pod numery telefonu widoczne tutaj w tej czerwonej planszy. Kto trafi na otwartą linię, ten może podać poprawną odpowiedź, czyli yy, najpierw musi trafić na otwartą linię i później podać rozwiązanie. Jeżeli tak będzie i rozwiązanie jest poprawne, wysyłamy nagrodę w ciągu pięciu dni roboczych. Płacisz za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy się z moim studiem, ale spokojnie, płacimy tylko za połączenie, nie za czas jego trwania. Regulamin został zatwierdzony przez Izbę Celną, więc cały program zrealizowany jest w oparciu o licencję wydaną przez tę Izbę. cztery miliony polskich złotych w puli naszej wielkiej loterii. I uwaga, regulamin dostępny na osiemset sześćdziesiąt telestronie T V N siedem. Literki obok mnie do wyboru, to z nich właśnie układamy hasło. Tu w tej kopercie jest słowo. Przypominam, że oczywiście każdą literę, którą widzimy raz, używamy tylko raz. Nie dodajemy nic od siebie, nie rozmnażamy tych literek. Korzystamy tylko z tych sześciu. Słowo ile ma liter? Może mieć no, najmniej trzy, najwięcej sześć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Jakie słowo pan ułożył?
Rant.
Jeszcze raz głośniej?
Rant.
Rant. Nie. Gramy dalej. pięćset złotych wciąż czeka na telewizję, który będzie miał pomysł na rozwiązanie tego hasła. W kopercie odpowiedź. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź. Oj, bardzo pana słabo słyszę. Jeszcze raz poproszę.
Kant.
Kant. Też nie. Gramy dalej. Coś nam tam troszeczkę na łączach przerywało, ale próbujemy dalej. Do dwóch razy sztuka? No to do trzech razy sztuka spróbujemy w takim razie. Może będzie jak w tym przysłowiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Kantor.
Kantor też nie. Coś z pieniędzmi ma wspólnego, ale nie. pięćset złotych natomiast tutaj do wzięcia, do wygrania. Dzień dobry.
Ojej, ktoś właśnie stracił szansę na wygranie pięciuset złotych. Szkoda. Kochani, jeżeli ktoś trafia na otwartą linię, w swojej słuchawce telefonu słyszy komunikat. Brawo, udało ci się trafić na otwartą linię, zaraz zostaniesz połączony ze studiem. Wtedy się nie rozłączamy, a czekamy, bo jesteś łączony tutaj na żywo do programu. Jeżeli nie trafisz na otwartą linię, też uzyskasz taki komunikat w słuchawce. Słuchajcie tego, co jest do was mówione przez telefon. No teraz kolejna osoba. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, proszę odpowiedź.
Akr.
Akr też nie, próbujemy dalej. pięćset złotych wciąż do wygrania, nagrody gwarantowanej. Kto w końcu wygra pięćset złotych? Ja czekam na takiego widza, który poda mi dobre rozwiązanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Knot.
Knot też nie ma. No, wiemy, że nie rant, nie akr, nie kantor, nie mm, kant i nie knot, ale pół tysiąca złotych natomiast czeka za tą odpowiedź z koperty. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Ona.
Ona też nie, też nie ona. Jakie słowo jest w kopercie? Co zostało tutaj ukryte? Kto wymyśli odpowiedź? Nieduże pole poszukiwań, bo kombinujemy i szukamy tylko i wyłącznie z wybranych liter znajdujących się obok mnie. Nic nie dodajemy samemu, więc pole poszukiwań będzie zawężone. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Konar.
Konar. Tego nie ma, próbujemy dalej. pięćset złotych czeka. Nie konar, nie ona, nie knot, nie akr, nie kantor, nie kant i nie rant. Co będzie w takim razie w kopercie? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Rota.
Nie, próbujemy dalej. pięćset złotych cały czas czeka. Rota to nie jest. Coś innego w tej kopercie zostało ukryte. Słowo ułożone z wybranych stąd liter i tylko i wyłącznie te litery zostały użyte, które tego powiedzieć nie mogę, ale jeżeli ty to odkryjesz, zdobędziesz pięćset złotych nagrody gwarantowanej. Nagroda czeka w tej kopercie, ukryta, schowana i mam nadzieję, że już za moment będę ją mogła otworzyć, pokazać, co tu było. Ale oczywiście zwycięzcy. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Trak.
Też nie. Próbujemy dalej. Coś innego. Tak bardzo szybciutko trafiacie tutaj do mnie na antenę, więc mam nadzieję, że i również szybciutko padnie poprawna odpowiedź, poprawne rozwiązanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, proszę odpowiedź.
Karton.
Karton też nie. Gramy dalej. Da się ułożyć karton, ale też nie to. Co tu może być? Aż tak wiele liter, aż tak wiele słów nie da się ułożyć z tych liter, więc zaraz będzie coraz mniej możliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Jakie słowo pan ułożył?
Norka.
Norka. Da się ułożyć, ale nie mamy tego w kopercie. Próbujemy więc dalej. pięćset złotych do wzięcia. Cały czas. To się nie zmieniło. Nagroda jest i czeka. No i również nie zmieniło się to, że w mojej kopercie jest odpowiedź warta pięćset złotych. Ona cały czas nienaruszona, nieotwarta, zaklejona. Kto ją otworzy? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, poproszę odpowiedź.
Tor.
Tor też nie.
Dobrze, poproszę zegar na nim dwie minuty. Dwie minuty na rozwiązanie tej odpowiedzi. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Startujemy. Dwie minuty na podanie poprawnej odpowiedzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Może tran.
Tran, może niby zdrowy, ale niestety nie ma takiej odpowiedzi do końca tego konkursu. Minuta i czterdzieści pięć sekund. Kto ma ochotę, musi się naprawdę pospieszyć i przyspieszyć tempa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Kontra.
Też nie. Próbujemy dalej. pięćset złotych wciąż czeka. Minuta trzydzieści sekund. Jaka jest odpowiedź? Co to może być? Półtorej minuty do końca tego konkursu. Kto ma tempo? Kto się pospieszy? Gdzieś tam krążycie wokół różnych odpowiedzi, kto ułoży tą jedną konkretną. Podajecie i trudniejsze, i łatwiejsze odpowiedzi. Jaka jest w kopercie? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Proszę panią, moje yy, odpowiedź jest kantor.
Kantor też nie. Próbujemy dalej. Były już takie odpowiedzi jak rant, kant, kantor, akr, knot, ona, konar, rota, trak, karton i norka. I co będzie teraz? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Rano.
Rano też nie. Ile mamy na zegarze? Mm, ojej, dobra, powiem tak, szukajcie czegoś na K. Coś na K. Pierwsza litera to K. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Karo.
Karo też nie, ale na K, ale na K, coś innego. trzydzieści pięć sekund. Zaraz będę otwierać tą kopertę. Zaklejona, zalakowana. Kto ma osiemnaście lat ukończone, może zagrać i wygrać pieniądze, natomiast na zegarze dwadzieścia pięć sekund. Coś na K. Słowo na K. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Koran.
Jak?
Koran.
Oj nie, gramy dalej. Coś inny pomysł jakiś e, ktoś ma? E, osiem sekund. sześć, pięć, cztery. Halo, dzień dobry.
Kto?
A nie, a nie. Dobra. Kto lubił chemię albo nie lubił, ale będzie pamiętał. Katon, katon. Ja nie lubiłam, ale pamiętam. Narobiły mi trochę kłopotu. Dobrze, ale tak jak to się wygrywa na przykład trzydzieści tysięcy złotych, myślałaś, myślałeś kiedyś? Nie, jak nie, to popatrz.
Pani Joanna już wygrała dziesięć tysięcy. Pan Maciej też już dostał nagrodę. Kto jeszcze wygra? Ty też możesz. Jeśli zagrasz już teraz, masz szansę wygrać trzydzieści tysięcy złotych. Nagrody losujemy cztery razy w tygodniu, a w wielkim finale czeka na ciebie milion. Wyślij S M S o treści milion pod numer siedem trzy dwa siedem. Kto zostanie milionerem? To możesz być ty.
Milion już niedługo. A teraz kolejny konkurs. Kolejny konkurs w programie, w którym można wygrać też pieniądze. I dzięki temu, że chociaż raz weźmiesz udział w naszym programie, a potem odpowiesz na nasze es em esy lub na nasz telefon, też możesz się zbliżyć do tego miliona. No dobrze, mamy obrazki, teraz zapraszam spostrzegawczych z dobrym wzrokiem. Kto ma zły wzrok, zakłada okulary, bo stówę można wygrać właśnie teraz. Co my mamy na tych obrazkach? No, zrobiło się niebiesko, na pewno. Obrazków mamy dziewięć, który obrazek jest inny od pozostałych. Osiem identycznych, jeden jest inny. Który? Stówa do wzięcia. Tak po prostu. Przyjrzyj się bardzo dokładnie. Jeżeli znajdziesz jeden szczegół, jeden element, który odróżnia jeden obrazek od drugiego, no to jak najbardziej pieniądze będą twoje. sto złotych nagrody gwarantowanej. Kto ma pomysł, kto ma odpowiedź, już teraz może wziąć sprawy w swoje ręce, w swój telefon do ręki i zadzwonić. Jeżeli trafisz na otwartą linię, wygrasz. Jeżeli masz odpowiedź. sto złotych. O, jest chętny. Halo, dzień dobry. Proszę odpowiedź.
Trzy.
Trójeczka, sprawdźmy, czy to trójeczka. Czy to będzie trójeczka? Ja się tak przyglądam, przyglądam, przyglądam. Tak, zgadza się, sto złotych to pani nagroda. Wielkie brawa i gratulacje. Pozdrawiam serdecznie. Dobrze, trzysta złotych poproszę, bo konkurs będzie zdecydowanie trudniejszy. No dobrze, staliśmy w tych takich błękitno-niebieskich klimatach. Który obrazek różni się od pozostałych? Mamy ich tu szesnaście. Jest wieloryb. I wypuszcza górą wodę. I gdzieś jest szczegół, tylko który? Czy na wodzie, czy na wielorybie, czy gdzieś w tej wodzie. No trzeba tego dokładnie szukać, bo jest jeden szczegół, który odróżnia jeden obrazek od pozostałych. Jeżeli go znajdziesz, trzysta złotych nagrody gwarantowanej powędruje w twoje ręce i to właśnie ty będziesz bogatsza lub bogatszy o trzysta złotych. Szukamy. I już znaleźliśmy. Proszę bardzo, jak szybciutko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Który obrazek różni się od pozostałych?
Trójka.
Trójeczka. Czyżby znowu trójeczka?
Tak.
Tak jest! Doskonała odpowiedź. A no tak, bo tą wodę inaczej wypuszcza. Doskonale. trzysta złotych dla pana. Gratulacje, pozdrawiam. Dobra, przechodzimy do kolejnego konkursu. A teraz, o rany, dajmy sześćset złotych, bo zdecydowanie trudniejszy jest konkurs. A co my tutaj mamy? sześćset złotych i... O, co to jest? Proszę o pełny ekran, sama się przyjrzę dokładniej. To jest trudne. A, mamy tęczę, jakieś wzgórki i pagórki, chmurki i deszczyk pada. No strasznie dużo elementów i bardzo dużo kolorów. Będzie trudniej, bo każdy z tych obrazków, każdy element trzeba bardzo, bardzo, bardzo dokładnie przejrzeć, obejrzeć, porównać i wyszukać szczegół, ale ktoś już to zrobił. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jak błyskawicznie. Jaką ma pani odpowiedź?
Numer sześć.
Czy to szósty? Tak jest! Bardzo dobrze. Wielkie brawa dla pani. Gratuluję. sześćset złotych pani wygrywa. Dobrze, to teraz będzie naprawdę trudniej. Zdecydowanie trudniej. Czy będzie mnóstwo obrazków, a ja się zrobię taka malutka i będę w rogu? Tak myślałam właśnie. Ojej.
Dobra, od razu powiem tak, tysiąc pięćset złotych za jedną różnicę. Ale uwaga! Daję trzy i pół tysiąca złotych za dwie różnice, czyli są tu dwa obrazki różniące się od pozostałych. Jeżeli znajdziesz jeden i stwierdzisz, że to wystarczy, tysiąc pięćset złotych będzie twoje. Podaj tą odpowiedź na antenie. Jeżeli znajdziesz dwa obrazki, trzy i pół tysiąca, dużo pieniędzy, dużo. No ja bym się porwała na szukanie tych dwóch, o ile bym znalazła, tak można próbować, ale też ciężko będzie znaleźć. Bardzo duża różnica między obrazkiem jednym a dwoma. Między nagrodą jest duża różnica, no ale znalezienie drugiego obrazka jest na pewno, na pewno zdecydowanie trudniejsze. No i tutaj niestety, no to już się nie da udać, yy, oszukać się, czy przemknąć bokiem. Tutaj trzeba znać poprawną odpowiedź i poprawne rozwiązanie. To musisz być pewny i wiedzieć, że twoja odpowiedź jest prawidłowa. A przede wszystkim musisz być szybki albo szybka, sprytny bądź sprytna, mieć dobry wzrok lub być spostrzegawczym, spostrzegawczą, żeby znaleźć tą poprawną odpowiedź. No jak już mamy jeden obrazek, to jest fajnie. Ale czy trzy i pół tysiąca złotych nie korci? Oj, korci, korci. To zawsze większe pieniądze korcą. Pytanie, czy znajdziesz tą drugą odpowiedź, bo trzeba się bardzo dokładnie przyjrzeć